Moglibyście potwierdzić, że nie jestem zmyślonym łysym Chińczykiem, który... Dzisiaj jest niedziela, 8 grudnia 2024 roku. W dzisiejszym wpisie ujawnię, jak moglibyście potwierdzić, że nie jestem zmyślonym łysym Chińczykiem według mojego opisu. Według zdrowego rozsądku różnorodność ludzka na świecie jest zdumiewająco duża, mimo że wszyscy ludzie należą do tego samego gatunku ludzkiego. Z łatwością można zauważyć, że występują znaczne różnice między wieloma osobami tej samej narodowości, płci i rasy, nie mówiąc już o różnicach między azjatyckimi japońskimi kobietami a białoskórymi niemieckimi mężczyznami. Jednak niektórzy biali ludzie mówią, że wszyscy Chińczycy wyglądają tak samo. Szczerze mówiąc, nie zgadzam się z tym stwierdzeniem, któremu następnie się sprzeciwię. Wyobraźmy sobie taki scenariusz, w którym zaprzyjaźniliście się ze mną na imprezie, pożegnaliście się ze mną po naszym spotkaniu, a chcielibyście urząd morski umówić się ze mną na drugie spotkanie, ale potem dowiedzieliście się na umówionym miejscu, że najpierw trzeba rozpoznać mnie wśród tłumu Chińczyków. Jeżeli kiedykolwiek natkniecie się na łysego podstarzałego chińskiego mężczyznę dzierżącego broń palną, mającego tatuaże na ramionach, noszącego opaskę na oko i przekłute kolczyki w uszach, palącego fajkę, pojawiającego się często na miejscach zbrodni, przechwalającego się złotym łańcuszkiem, sprzedającego substancje psychotropowe, wyglądającego na onieśmielającego bandytę oraz zapuszczającego gęstą brodę, to moglibyście potwierdzić z całkowitą pewnością, że ja nie jestem tym mężczyzną. Według powyższego opisu oprócz płci męskiej przypuszczalnie występują u tego mężczyzny bardzo nieliczne cechy, które mogą być kojarzone z moimi cechami. Nie jedna Chinka już powiedziała mi, że wyglądam na 20 lat, ale w rzeczywistości w zeszłym roku już stuknęła mi 30. Ponadto lubię nie tylko mieć dłuższe włosy pokrywające moje czoło i uszy, lecz również golić się prawie każdego dnia, ale nie noszę żadnych dodatków.